Dobra, dobra, dobra. Hejka, hejka, cześć siemanka, z tej strony Emi. A. Witajcie znowu w przygodach Jimmy'ego w rozdziale czwartym. Jasna, nareszcie. Dobra. To nowa stylowa. <laughs> Chodzi taka nowa stylowa. Uuu. Zajebiście groźni teraz. <laughs> Teraz się wszyscy nas boją. <laughs> Dobra, i zostawcie suba, łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. Mhm. Co to za strój? Napisz to w komentarzach. Ciekawe, co zgadniecie. Co to za stroik jest, nie? <laughs> Jak ten strój nazywa? No nie powiem jak. Ha, ha, ha. To się nigdy. Wow. Dobra, jesteśmy w rozdziale czwartym. Tak, rozdział skończony. Powiem wam, co było w poprzednim, yy, tego, na, na końcu było tak, że musieliśmy yy, pokonać żelboi, tak? Znaczy walczyliśmy z żelbojami, potem było to, że yy, walczyliśmy z tym, yy, jakiś tam, z tym Johnem, z Johnem, z Johnem Vincentem na, na złomowisku, tak? Tam te jego palanty stały, trzeba było już zwalić, rzucić. Pomagał nam ten, ten cały Pitej. Potem y, uruchomił taki, tak, taką maszynerię, co ten, co ten rower mu zabrało. <laughs> Temu Vincentowi. Temu Johniemu Vincencie, temu Johniemu coś tam. I potem się tak wkur-, wkurzyłam, wściekłam się tak <laughs> bardzo, nerwiłam się i tak zaczęłam naciskać te przyciski. No masz, no masz, no masz i go pokonałam w końcu. <laughs> Dobra. Tyle. Dobra, już, dobra. To jest jego kurtka. O, to jest jego kurtka, proszę, wygrana. Z tym całym Johnem Vincentem. O, to jest jego kurteczka. Ja. Yeah. Dobra, rozdział trzeci. Kurde, jaki trzeci? Co ja gadam? Czwarty rozdział. Tak, w tym czwartym rozdziale, dobra. Trzeci rozdział zakończony, dobra, dobra, dobra. Uuu, mamy wiosenkę, mamy głupie lekcyjki znowu. Idę z głupie, żadne głupie lekcyjki nie idę. Dzisiaj spałam tylko trzy godziny, więc się odpierdolta, dobra? <laughs> W komentarzach. <laughs> Dobra, nara. Ojej, dobra, idziemy grać. Aj. Idziemy grać. Pokazać wiosenkę. A, wiosenka. No, wiosenkę pokazać. Wiosenkę, wiosenkę, zieloną traweczkę i coś tam, coś tam. O, Jezu, Jezu, coś tam. Dobra. Tak? No. No co moje maleństwo? Hmm? Traweczkę pokazujemy, tak? Traweczkę, wściekłą traweczkę. Wściekłą zieloną traweczkę. <laughs> No co? Graj. Halo. Halo.